No hej, witam w miesiącu kwietniu na moim kanale. Witam zodiakalne wodniki. Słuchajcie, zrobimy sobie taki rozkład relacyjny, partnerski dla Was na miesiąc kwiecień właśnie. Zajrzymy w karty, spytamy kart o energię. Zaczynamy. Proszę o jasny przekaz miłosny, partnerski dla wodników na kwiecień. Proszę o jasny przekaz miłosny, relacyjny dla wodników na kwiecień. Proszę o jasny przekaz na kwiecień dla wodników. Dobrze. Karty przetasowane. To będzie karta reprezentująca wodnika. Co wodnik ma w głowie, co ma w sercu w kwietniu i zamierzenia. Karta reprezentująca osobę wodnika. Co osoba wodnika ma w głowie, co ma w sercu i zamierzenia waszej osoby. Zobaczę sobie, o, jeszcze spód talii. Dobrze. Słuchajcie, sprawdzamy najpierw mm, waszą osobę, wodniki. Jak ona się prezentuje w tym miesiącu? Ja sobie wszystkie karty odsłonię, żeby mieć taki ogólny obraz waszej osoby. Mhm. Dobrze. Wodniki, wasza osoba w tym miesiącu, słuchajcie, to są dwie karty jakichś początków tylko. Jedna karta to jest karta początku, początku, a druga karta to jest karta um, początku końca. <laughs> Zaczynamy. Zaczynamy od tego, że wasza osoba prezentuje się, przychodzi do was. Wasza osoba przychodzi do was z jakąś nową propozycją w kwietniu, um, z czymś stabilnym, to się wydaje bardzo stabilne. Ta osoba wasza chce jakiegoś nowego początku, wychodzi z jakimiś pomysłami, to jest takie, wiecie co, e, takie wydaje się zaplanowane, stabilne, że to jest już coś przemyślanego. Wasza osoba wychodzi z jakąś przemyślaną propozycją do was, wodniki. Um, tak się prezentuje. To może być jakiś, wiecie co, to może być jakiś powrót. To może być jakiś powrót tej osoby. Czyli mówię, prezentuje się z jakimś pomysłem na coś nowego, zacznijmy, ale wychodzi już z planem, zróbmy to i to tak i będzie dobrze. Coś takiego. Mhm. I tak. Um, wasza osoba ma w głowie do was, w głowie, um, myśli o was w taki romantyczny sposób, ale nie pozwala sobie na razie na nic, um, mocniejszego, nie płynie w tych uczuciach, słuchajcie, to nie są jakieś ogromne, ogromne uczucia, głębokie uczucia. Przynajmniej na to sobie na razie w głowie nie pozwala, hamuje się, coś takiego. Mi się wydaje, że ona się hamuje, ta osoba. Nie chce się, wiecie, za bardzo rozmarzyć, um, za bardzo popłynąć w tym, co do was czuje, ale ona uważa, że chce do was wyjść w tym miesiącu. Tu będą jakieś es em esy, jakieś, jakaś chęć spotkań. Natomiast ona mówi, nie pokaże nic, um, nic spektakularnego w waszym kierunku. Tutaj nie ma raczej wyznań miłości, wodniki, w tym miesiącu. I dalej jest coś takiego, że ta osoba wasza, tak jak mówię, ona wydaje się taka pewna siebie. To jest ktoś, kto, wodniki, kogo wy dobrze znacie. I to jest ktoś, kto lubi nadawać ton w relacji. I ktoś, kto nie jest z zewnątrz sterowalny. Tą osobą, na tą osobę nie można wpływać z zewnątrz. Nie można jakoś modulować jej uczuć, manipulować jej zachowaniami, jej reakcjami. To jest ktoś bardzo taki, kto uważa się za kreatora rzeczywistości i w tej relacji też uważa się za kogoś, kto kreuje. Kto będzie chciał tą relacją w pewien sposób wodniki przewodzić. To może być zodiakalny baran wodniki, jeśli znacie barana. No, to jest taka osoba, która lubi dominować. I taka, która sobie coś postanowi, to to zrealizuje. I do tej, dotąd jest fajnie, że tak powiem. Dotąd jest fajnie. Ale mm, mówię, ta osoba we wrześ-, w, w kwietniu, przepraszam, w kwietniu podejmuje jakąś, i tu mam dwie karty, jakiegoś krytycyzmu w stosunku was, w stosunku do was, jakiegoś odcięcia. Ta osoba nie zadziała w kwietniu. Ja muszę dopytać, dlaczego ta osoba nie zadziała w kwietniu w stosunku do was? Dlaczego jest to odcięcie w kwietniu? Poproszę o dwie karty. Dlaczego jest to odcięcie? Mamy pierwszą kartę. Dlaczego jest to odcięcie? Dlaczego jest to odcięcie? Mamy drugą kartę. Ojej. Mhm. Jeszcze sobie tu spojrzę na spód talii. Wiecie co? Ta osoba uważa, że Już zraniliście jej uczucia? Nie doceniliście jej zaangażowania, kiedy do was wychodziła? Ona chce, to mówię, ona się prezentuje w karcie, karcie wyjścia do was, nowego początku, ale ona po czasie jak gdyby uznaje, że, że, je, że nie, że nie wyjdzie w kwietniu do was, ona czuje się zraniona. Nie zauważyliście, jak ona do was wychodziła z zaangażowaniem? Nie dostrzegliście tego, nie wiem, nie chcieliście tego, jak ona do was wychodziła z zaangażowaniem. I ona w tym miesiącu postanawia, że nie będzie do was wychodzić z zaangażowaniem. Mm-mm. Nie, nie, nie. Ona do was nie wyjdzie z żadnym zaangażowaniem. Mm, ona jest... Nie, ona nie wyjdzie. Ona jest, jeśli chodzi o działanie, to ona jest w ogóle zamrożona, wasza osoba. Uważa, że nie wyjdzie tym razem. Czuje się jakoś, nie wiem, zraniona. Mówię, że, że jak była pora, to wy tego nie zauważyliście, odtrąciliście to i ona w tym momencie nie chce wyjść do was. Ona w ogóle będzie w kwietniu stała na straży tego, co ma, jakiejś swojej małej stabilizacji, nas, będzie chroniła siebie. Chociaż mówię, ona ma do was, ma do was uczucia. Natomiast to też jest człowiek, który nadaje ton. I jeśli on o czymś decyduje, to tak będzie. To jest osoba, którą ciężko przekonać do czegoś, yy, wodniki. To jest taka osoba. Mówię, i, i mówię, ona jest bardzo, będzie bardzo ostrożna, jeśli chodzi o jakiekolwiek działanie w kwietniu w stosunku do was. Bo ona uważa, że wtedy, kiedy był moment, kiedy był czas na działanie, na podejmowanie decyzji i kiedy ona względem was wychodziła, to wyście tego nie zauważyli. Ona jest w jakiś sposób, ta osoba jest w jakiś sposób dotknięta tym, że jej zaangażowanie wcześniejsze nie zostało, nie wiem, dostrzeżone, przyjęte. Jakoś tak to wygląda. Sprawdzamy wo-, wodniki. Wodniki u was pięknie. U wodników jest super, bo jejku, um, u was też jest karta nowego początku z tą osobą. Wodniki, wy uważacie, że wasz, wasza osoba, no mówię, to może być baran, ale nie musi. Wy uważacie, że wasza osoba jest no, bardzo atrakcyjna. To jest ktoś, kto wzbudza w was, nie wiem, pożądanie, kto was rozpala, wodniki. Ta osoba was bardzo rozpala na każdej płaszczyźnie. Wiecie co, myśląc o niej, macie w sobie taką energię, chęć do życia, do działania. I tu też jest nowy początek. Jakby wy oboje w kwietniu wychodzicie do siebie z nowym początkiem? Chcecie tego nowego początku i wasza osoba, i wy. Tylko wasza osoba, wodniki, na takiej zasadzie no, stabilności. Spróbujmy jeszcze raz, ale na stabilnych fundamentach, przemyślanych zasadach, a u was jest bardziej idźmy w to, rzuć, rzućmy się w to wszystko i spróbujmy, co, co z tego wyniknie. Większa spontaniczność jest u was, bo ta osoba, wy uważacie, wodniki, jest bardzo atrakcyjna. Wiecie, bara, jeśli, jeśli waszą osobą jest baran, no to umówmy się, barany są bardzo atrakcyjne. I wy jesteście właśnie w takiej energii ognia, jeśli chodzi o tą waszą osobę. E, w głowie, no to samo. Wychodzicie do tej osoby, chcecie działać, spotykać się. Tu są, mówię, randki, es em esy, spotkania. Jejku, ten kwiecień taki, <laughs> kwiecień, a kwiecień jest barankowy. Kwiecień taki ognisty i wodnik, wodnik czuje ten vibe. Wy czujecie ten vibe, wy chcecie zaszaleć. W gło- wasza głowa szaleje, wodniki. <laughs> Natomiast, no kurczę. A, a wy w serduchu Mm, uważacie, że potrzebujecie czasu na przemyślenie jednak tej relacji. Na zewnątrz jesteście mega otwarci, ale wodnik w środku, ale w środku wodnik ma autorefleksję mocną. Wy musicie, uważacie, że musicie wszystko jeszcze głęboko w sobie przerobić, przemyśleć jeszcze raz całą tą relację w sobie i dojść do wniosków. Ale macie dużo mądrości, bo wy wiecie, że do decyzji o tym nowym początku musicie wejść, musicie tą decyzję o nowym początku musicie znaleźć w sobie. Bardzo mądrze wodnik postępuje, mimo że tutaj walczą dwie natury. Takie wodnikowe schowanie się w sobie, taki wodnikowy introwertyzm versus totalny na zewnątrz ekscentryzm, działanie, chęć, po prostu pasja. Wodnik ma te dwie sprzeczne natury i one tutaj będą walczyć w kwietniu. Mocno, mocno. No i... Hmm. Tak. Ale spytajmy jeszcze. Spytajmy jeszcze. Dlaczego? Dlaczego tak jest? Dlaczego są te dwie sprzeczne natury? Ojejku, karty lecą pięknie. Dlaczego jest ten eremita?
Dlaczego jest ten eremita? Druga karta, jak leci? Mhm. Jak lecą karty pięknie. No jejku, nie mogę. Oj, wodniczki. Wodniki, wy jesteście o, tak zakochane, że aż, aż mi was szkoda. Hmm. Tak bardzo chcecie. Tu jest kolejna karta. Tu w ogóle tu są cztery asy. Coś niesamowitego w tym układzie. Wasza osoba ma dwa asy i wy macie dwa asy. Tu są po prostu nowe początki. I wodnik, no mówię, walczy w sobie, bo wodnik bardzo jest. Wodnik, jesteście bardzo zakochane w tej waszej osobie. Plus, oprócz tego zakochania i tego temperamentu, który was tutaj jest, wy jesteście też bardzo, wy jesteście w Królu Pentakli, wy jesteście bardzo stabilni, wy chcecie, żeby się to udało. To jest, wiecie co, to jest coś takiego, że e, oboje. Dobrze, nowy początek, jakby wejdziemy w nowy początek, ale to jest nowy początek, który musi się tym razem udać, tym razem musi wypalić, tym razem to musi wszystko zagrać. Pozwalamy sobie na nowy początek, ale jakby nie ma piątego asa. <laughs> Tutaj wyskoczyły wszystkie cztery asy, więc to jest ten ostatni raz i teraz się musi udać. Macie takie oboje nastawienie. Chcecie bardzo nowego początku, ale żeby się udało. Stabilnie. I wiecie co? Czekajcie, jeszcze sobie tutaj spojrzę na spód talii. I powiem tak. Na dwoje babka wróżyła, bo mówię, wasza osoba w działaniu, mówię, ona jest w odcięciu. Ona nie zadziała. Ona uważa, że mm, może za zbyt wiele razy już próbowała wychodzić do was z tym pucharem, z tymi uczuciami. I tera, tym razem nie wyjdzie do was z działaniem. Ale powiem tak, no mówię, dlatego na dwoje babka wróżyła, bo was to jak gdyby nie zniechęci. To takie wycofanie się w chłodzie waszej osoby, bo wy jesteście w karcie, jeśli chodzi o działanie w karcie zwycięstwa, wy uważacie, że się musi udać i nawet jeśli wasza osoba w jakiś sposób jest w chłodzie w kwietniu, w działaniu, to wy do tej osoby swojej, wiecie co, uderzacie i to mocno. Wodnik mocno idzie w kierunku swojej osoby w kwietniu, bo uważa, że tym razem musi się udać. Wodniki, być może macie rację. Wasza osoba, mówi, jest w większym sceptycyzmie, zdecydowanie, a wy jesteście w większej euforii, w takim podekscytowaniu, że tym razem musi się udać.
I jesteście w karcie, która wam to umożliwia tak naprawdę. W tej szóstce buław uważacie, że po prostu idziecie po swoje. W tej relacji idziecie po zwycięstwo. W kwietniu idziecie po zwycięstwo. I to jest super i to jest piękne. I mówię, na dwoje babka wróżyła, u spodu talii mam księżyc. Mówię, dużo zależy w kwietniu od was obojga. Jak wy to rozegracie? Tu są, bo tu mówię, tu są asy, tu są same nowe, tu są początki u was. U was i u waszej osoby. I się równo podzieliliście tymi asami. Wy macie dwa asy, wasza osoba ma dwa asy. Tylko mówię, ta osoba chce, żeby było już stabilnie. Jeśli to ma się udać, to ten, to jest ostatnia szansa. Jak gdyby, nie? Mówię, nie ma piątego asa. Wyście się podzielili tym, tą chęcią początku nowego porówno i oboje macie taką samą, że tak powiem, chapkę na to, żeby się udało. Ale mówię, o ile wasza osoba jest w takim trochę chłodzie, że mm, sceptycznie trochę do tego podchodzi, to wy jesteście w takiej euforii, że musi się udać. Po prostu jesteście w karcie, że musi się udać, wodniki. Fajny rozkład, a co z tego wyniknie, e, mówię, to zależy od was. To, to zależy od was, jak wy to poprowadzicie, jak wy tym pokierujecie. Dobra. Dzięki za oglądanie, za oglądanie do końca. Mam nadzieję, że dla kogoś jest to jakaś wskazówka, drogowskaz, albo po prostu przynajmniej się wiecie co, fajnie tego słucha. <laughs> Dzięki za lajki, subskrypcje i komentarze i trzymajcie się ciepło. Pa, pa.